Hej wszystkim, witam Was w najnowszym zaległym vlogu. Tego lata zupełnie nie potrafiłam skupić się na czymkolwiek innym niż na pracy magisterskiej, chociaż samo pisanie szło mi momentami jak po grudzie. Jednak mimo tego stresu udało mi się spędzić fajnie czas w Warszawie. Byłam na koncercie Łony i to za darmo. Korzystałam z lata w mieście i mam wrażenie, że jak jest tak ciepło, to byle spacer wieczorem jest rozrywką. Zastanawiałam się, czy z takim opóźnieniem w ogóle jest sens wrzucać ten film, ale doszłam do wniosku, że chyba chcę mieć ten czas nagrany tutaj na pamiątkę. Samo montowanie przypomniało mi, jak bardzo kocham lato, ale spokojnie, kolejne filmy, które już nagrałam i zaplanowałam, będą bardziej jesienne. Zapraszam do oglądania.
Hej, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj Was zapraszam na taki film domowy, domowy vlog, bo wczoraj w nocy wróciliśmy z takiego krótkiego wypadu. Byliśmy tak na kilka dni u mnie w rodzinnym domu, trochę wypoczęłam, uciekła mi głowa od tych moich codziennych stresów. No ale cóż, trzeba wracać do życia i pierwsze co, no to muszę ogarnąć ten pierdolnik za mną. Muszę zrobić pranie, ogarnąć te rzeczy, wypakować się. Mam dużo też fajnych rzeczy do pokazania, więc pomyślałam, że to jest dobry moment na taki domowy vlog, ale też muszę ogarnąć moje kwiaty na balkonie, bo wołają o pomstę do nieba. Widziałam już wczoraj w nocy, bo jeszcze jak wróciliśmy, to zdążyłam trochę podlać. No, jeden bardzo się wysuszył, w sensie jedna donica się bardzo wysuszyła, inne tak średnio, średnio, muszę je oczyścić, podlać i posprawdzać. Ale to potem cały czas trwają igrzyska, więc sport leci w tle, o 12 gra Iga. Także tak, zapowiada się właśnie taki luźny vlog z domu. Nie wiem, czy będzie nudny, postaram się, żeby nie był, ale no taki dzisiaj jest dzień, więc nie ma co udawać. Także nie wiem, czy Was zachęciłam tym do oglądania. Mam nadzieję, że tak. Zapraszam.
Jestem już sama i dzisiaj tylko taki lekki trening, ale za każdym razem dziwię się, jakie to są darmowe endorfiny i jak to działa. Przyszłam taka spięta, zestresowana, a wyjdę lekka. Może nie lekka, lżejsza. Jest i ona, królowa. No czy to nie jest mój kolor? To na pewno jest kolor Igi Świątek, ale wydaje mi się, że mój też. Dostałam tę bluzę od Michała na urodziny. Jest piękna. To jest SK, jeżeli ktoś by się zastanawiał. Ma bardzo fajny, obszerny kaptur. Ma fajne, dużo miejsca tutaj, czyli głowa swobodnie przechodzi, bo ja często miałam taki problem z bluzami, że one były takie tutaj dosyć ciasne. No i wiadomo, jak masz makijaż, no to ten makijaż trochę Ci tu zostaje. No, bardzo tego nie lubię. A tutaj tak w ogóle nie jest. Jest taka trochę luźnawa, więc ona nie jest jakaś taka obcisła, niełatwo się w niej zapocić, mam wrażenie. Dobra, mierzymy na żywo. No po prostu ten kolor. Piękna.
No cudeńko. On to jest firma, która wyposaża Igę Świątek w strój, w buty. No i teraz mnie wyposażyła w bluzę. <laughs> Iga ma jeszcze różową czapkę do tego, ale wydaje mi się, że dla mnie to już byłaby przesada. Powiedziałam, że mam sporo rzeczy do pokazania i to prawda, bo zawsze jak jadę do mamy, to ona oddaje mi różne rzeczy, w których nie chodzi. A że mamy ten sam rozmiar albo podobny, no to te rzeczy najczęściej na mnie pasują. I pierwsza koszulka jest właśnie w takim cudownym kolorze, właśnie jak ta moja bluza z On. Cudeńko. Jeszcze jej nie mierzyłam, ale wydaje mi się, że jest dobra. I ja lubię te takie sztuczne topy z Zary, bo one się fajnie układają. No, do jeansów, jak znalazł, proszę bardzo. Kolejna jakaś zwykła bluzka czarna, bawełniana, ale z takimi sznurkami na plecach i na dekolcie. Też fajna. Taka zwykła, a jednak coś tam się dzieje. I kolejny top, też z Zary. Taki właśnie bez rękawów, z takim marszczeniem z boku. Ja bardzo lubię teraz te takie topy, nie na ramionczkach, ale właśnie bez rękawów. Bardzo dobrze się w nich czuję, więc no. A one nawet są spoko w jakieś takie chłodniejsze dni, nie? Pod marynarkę czy coś, to bardzo fajnie się sprawdzają. Więc dzięki mami. A kolejne rzeczy są z ciucha i tym razem będzie ich niewiele w porównaniu do tego, jak kilka miesięcy temu się obkupiliśmy z Michałem tam. Bo ja w ogóle w lumpie czy w ciuchu, jak zwał, tak zwał, w ciuchlandzie, w second handzie. Siostra mi mówiła, że właśnie nie mówi się w ciuchu, tylko że mówi się w lumpie. Nieważne. Z drugiej ręki, no to ostatnio zrobiliśmy sobie takie zakupy fest, jakieś wielkie za 120 zł, a to były dwie ogromne torby, w tym skórzany płaszcz i tak dalej, sweter. Pokazywałam to na TikToku, na Instagramie, więc jeśli nie widzieliście, to zapraszam tam. A tym razem ja kupiłam sobie trzy rzeczy i jedną znalazłam dla Michała, więc no jak na te standardy krasnostawskich lumpów to jest mało. Ale pierwsza rzecz to jest właśnie koszula Michała, taka wiskozowa, bardzo ładne kolory. Nie będę się tutaj rozwodzić nad tym, bo jakby nie interesuje mnie moda męska. Znaczy interesuje mnie to, co Michał nosi, ale no bez przesady. Ale bardzo mi się podobają te kolory. I wydaje mi się nawet, że mojej siostrze by też się spodobały ta koszula. No na mnie to jest za dużo i to w ogóle nie jest mój styl, żeby tak się nosić. Ale wiem, że Agata się tak nosi, więc ona pewnie chciałaby zabrać szwagrowi koszulę, ale wydaje mi się, że tym razem jej tego nie odda. A ja dorwałam tak, sukienkę wiskozową Z jakiejś firmy Jacqueline de Young? Young? Nie mam pojęcia, co to jest, za 16 zł. Taka sukienka fartuszek na guziki, związana z takim sznurkiem, bardzo fajna, krótki rękawek. Bardzo mi się to podoba, że ma właśnie taki kołnierzyk, bo ja mam kilka miniówek, ale one mają trochę inny dekolt, a tutaj pomyślałam, że fajnie, to też taki zielony kolor. Wydaje mi się, że w nim jest ładnie. Mi jest ładnie ogólnie, wydaje mi się, w czystych kolorach. I to jest jeden z nich. No taka niby nic, a jednak taka fajna. Więc tak, i dwie spódnice, bo ja mam teraz fazę na spódnicę mini, ja nie wiem, czy pamiętacie. Też za 16 zł, obie są z Monki. Ta jest taka bordowa, sztruksowa i już ją po prostu widzę na jesień do jakichś tam takich cięższych butów, fajnych rajstop i swetra. Bardzo mi się podoba. I też jest fajna, bo akurat ta ma szlufki, ta druga nie ma, ale to jest totalnie mój rozmiar. Nie będę musiała nosić jej z paskiem, ani nie będę musiała wpuszczać w to gumki. No jest niezniszczona, ma śliczny kolor. Ja w ogóle chciałam sobie na jesień kupić sztruksową spódnicę, więc już mam i no bardzo się cieszę. A kolejna to jest w ogóle szaleństwo, ale tak mi się spodobała. Ona była najdroższa, to była za 19, właśnie też z Monki, 36 rozmiar i dlatego kupiłam tę spódnicę, bo akurat w tym ciuchu, gdzie kupowaliśmy, nie było przymierzalni, ale tę po prostu zmierzyłam na shorty, akurat miałam jeansowe shorty, mogłam ją tak rozpiąć, nałożyłam sobie na te shorty, ledwo się dopięłam, więc pomyślałam, skoro się ledwo dopinam, to znaczy, że bez shortów się normalnie dopnę i tak właśnie też jest. Ta jest fajna, ja bardzo lubię taki krój, bo ta jest dosyć prosta, a na takiej okrągłej pupie, no to jest obcisła. I w ogóle mi to nie przeszkadza, bardzo fajnie to wygląda. A ta ma taki krój trapezowy, bardzo lubię taki krój spódnic, uważam, że bardzo mi pasuje, bo podkreśla właśnie małą talię i tak właśnie też nie opina bioder, więc no, cieszę się, bo i na mnie pasuje i mi się nie podciąga. Co prawda nie ma właśnie szlufek, żeby włożyć pasek, ale jest w idealnym rozmiarze, więc wydaje mi się, że nie będę potrzebowała paska do niej. No też jest w idealnym stanie, w ogóle nie jest zniszczona, jest taka śliczna, taka... Nawet nie wiem, jak nazwać ten styl, ale tak bardzo mi się podoba. Taka, teraz obserwuję sobie taką dziewczynę na Instagramie, nie mam pojęcia, jak się nazywa jej konto, ma chyba na imię Maddie. I ona właśnie ubiera się w takim stylu vintage, lata 60., 70., 80., bardzo różnie, ale dużo rzeczy robi też sama. I tak bardzo ta spódnica skojarzyła mi się z nią. Tak ślicznie się ta dziewczyna ubiera, że pomyślałam, że a może ja też się odważę, też spróbuję.
I nie wiem. No bardzo mi się podoba. Dajcie znać, która z tych rzeczy najbardziej Wam się podoba. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mi się w ogóle, teraz tak patrzę w lustro, w ogóle mi się dzisiaj dobrze grzywka nie układa, no ale już trudno. Mam ogromną ochotę na drożdżówki, a że ostatnio zabrałam na skrzaka na działce jakieś ogromne wiadro, prawie 3 kilo tych borówek, więc pomyślałam, że zrobię sobie dzisiaj właśnie takie drożdżówki z borówkami, no nie z jagodami, bo jagody kosztują 50 zł, no więc bez przesady, ale z takim serowym wkładem, z takim serkiem. I kupiłam do tego najlepszy twaróg, jaki istnieje, czyli, zaraz Wam pokażę, czyli twaróg ze Strzałkowa. To jest taki tłusty, śmietankowy twaróg, taki pełen smaku. Też już jest całkiem dobrze zmielony, taki na moje kubki smakowe, ale jeszcze może go trochę zmielę blenderem, w sensie rozdrobnię go z cukrem. Więc zobaczymy, ale trochę nie wiem, z jakiego przepisu pokorzystać i znalazłam fajny przepis w internecie na drożdżówki. Serek wymyślę sama. Trochę nie wiem, jak to zwinąć, czy do tego robić jeszcze kruszonkę. No dużo, dużo pytań, ale jest dużo borówek, więc tak, pomyślałam, że w ten sposób je wykorzystam. Widzę, że bardzo prosty jest ten przepis. Dodaję roztopione masło, lekko schłodzone, do tego lekko podgrzane mleko. Masło nie schłodzone, tylko wystudzone. I szpatułką mieszam. Piękne mi to ciasto wyszło. Wysmarowałam miskę masłem, widać nawet jak się ślizga. I teraz trzeba zostawić je do odpoczynku, tak przynajmniej na godzinkę z tego, co czytałam. Przykrywam bawełnianą czystą ścierką i odstawiam. W międzyczasie ogarnę twarożek i będę blendować ten, tak jak już pokazywałam, z cukrem, może jeszcze z wanilią, jak znajdę. Nie wiem, czy mam, albo po prostu użyję tego wanilinowego. Może trochę cytryny dodam. Zobaczymy, ale on sam w sobie jest pyszny.
Na całość. Troszkę schłodziłam. To jest zawsze dla mnie najgorszy moment. Czy już wyciągać, czy jeszcze nie wyciągać? Ale pachnie. Uuu. Czy operator może powiedzieć, że pachnie?
Operator mówi, że pachnie.
Dobra, ładne. Trochę mi się rozlał ten krem, ale to nic. Próbujemy tego cuda. Wygląda ślicznie, prawda?
Tak.
No dobra.
Ale ty masz taką troszeczkę taką zawiechę.
Ja mam.
No. Czy tak próbujesz, próbujesz, bo jak patrzę na ciebie, a jak był Makłowicz, Makłowicz ledwo co wziął, tak cudeńko, pyszniutkie i...
Nie, bo ja mam lęk, że coś będzie surowe.
No tak, ale ja próbowałem. Już jestem.
No tak, ale ja muszę na swoim języku sprawdzić.
Pyszne.
Mhm.
Taka właśnie serowa. Ale ten ser jest właśnie tak idealnie zmielony. Więc to nie jest takie gęste nadzienie, tylko taki krem serowy. Ja to potrafię.